Witam was wszystkich, widzowie, w dzisiejszym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy w moją własną grę, którą stworzyłem w notatniku. Halo? X D komputer mi się chyba coś, coś chyba komputer mi się skichał. Dobra, nieważne, no. No więc to jest moja własna gra stworzona w tym, w notatniku. Chcecie jakiś z tego tutorial, to możecie dać znać. Okej, no i ogólnie to jest prosta gra tekstowa. No więc dobra, dzisiaj robimy speedrun tej gry. Więc jak wybije jedna minuta, to zaczynamy. Start. Y, jeden, y, jeden, y, trzy, y, dwa, y, jeden, jeden, piętnaście sekund. No także witam serdecznie, oto właśnie jest nasz, no to w takim razie to jest nasza gra. Dziękuję za oglądanie.